Pierwszą niedzielę postu zawsze czytamy opis kuszenia Pana Jezusa na pustyni. W tym roku czytamy go w wersji świętego Łukasza. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus z nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni czterdzieści dni i był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł. Po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas powiódł go diabeł w górę. Pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je dać komu zechcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zawiódł go też do Jerozolimy. Postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dopełnił całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu. Jaka jest dobra nowina w tym tekście? <clears throat> Dobrą nowiną jest osoba Jezusa Chrystusa, który podejmuje walkę z naszym grzechem, z ludzkim grzechem. I tę walkę wygrywa. To, co jest bardzo ważne, to to, że Syn Boga nie podejmuje tej walki z takiego bezpiecznego dystansu, jakby z zewnątrz, tylko wchodzi w sam środek każdej z ludzkich pokus, każdej z ludzkich prób. Właściwie ta Ewangelia pozwala, po, pozwala na postawienie takiego pytania, Czy Bóg rozumiałby sytuację ludzkiego grzechu i ludzkiej pokusy, gdyby się nie wcielił? To znaczy, gdyby Syn Boga nie stał się człowiekiem, czy miałby w sobie doświadczenie tego, jakie pokusy mogą się rodzić w człowieku, który jest głodny i który nie ma nic do jedzenia, albo który nie jadł czterdzieści dni. Jakie pokusy może w człowieku wygenerować taki głód, głód chleba? Do jakiego czynu może go pchnąć taki brak? Czy, czy Bóg, który nie stałby się człowiekiem, miałby doświadczenie tego, na jakie pokusy wystawiony jest człowiek, przed którym naraz się pojawia jakaś perspektywa władzy, choćby najmniejszej, a co dopiero władzy, która jest poważna, która daje człowiekowi kontrolę nad, nad innymi. Jak łatwo jest przejść od takiego rozumienia władzy w kategoriach, nie wiem, służby, strzeżenia czy propagowania dobrych, pięknych wartości, właśnie w kierunku tego, żeby zyskać dla siebie, żeby się dorobić, żeby przejąć potęgę dla siebie, wspaniałość dla siebie. No i charakterystyczne, bo święty Łukasz w zestawieniu z Mateuszem odwraca kolejność pokus i u Łukasza ostatnia pokusa ma miejsce w świątyni. Więc pytanie, czy gdyby się Bóg nie wcielił, czy poznałby te pokusy, jakie, na jakie wystawieni są ludzie w, w świątyni, w świętym mieście. Taka pokusa, przed którą stanął Jezus, żeby właśnie w świątyni, w mieście Boga zabłysnąć, zadziwić, by przejąć tę chwałę, która jest należna w świętym mieście, jest należna Bogu. To Bóg jest godny zadziwienia w świątyni, to Bóg jest godny wychwalania w świątyni. Tymczasem to jest właśnie ta pokusa, nie? Zabłysnąć, być naraz kimś, wzbudzić podziw. Nie gdzie indziej, tylko w mieście Boga, w świątyni Boga. Chrystus chce być z nami w doświadczeniu pokusy, <clears throat> Ta, w doświadczeniu no właśnie tego, że jesteśmy wystawieni, czy sami siebie wystawiamy na słabość, na, na upadek, na grzech. Że On jest z nami w tym doświadczeniu I też wiemy dobrze, nie przestaje być z nami także wtedy, kiedy, kiedy nie jesteśmy w stanie oprzeć się tej pokusie i kiedy naprawdę upadamy, kiedy te trzy pokusy nas przerosną, to wtedy On tym bardziej jest z nami, jako ten, który jest miłosiernym Samarytaninem, który pochyla się nad nami, obmywa nasze rany swoją krwią, leczy nas, podnosi nas i tak dalej. To jest bardzo piękny obraz Jezusa Chrystusa, który jest twarzą miłosierdzia Bożego. To jest to, to, jest to co my odkrywa, odkrywamy szczególnie w tym roku, w roku świętym, nadzwyczajnym jubileuszu, że, że Jezus Chrystus jest twarzą miłosiernego Ojca. Właśnie ten Jezus kuszony, ten Jezus zmizerowany czterdziestodniowym postem, ten Jezus wystawiony na taką absolutnie bezczelną pokusę ze strony szatana, ten Jezus jest twarzą miłosiernego Boga. Pokazuje, jak Bóg jest blisko każdego z nas w, w każdej trudnej sytuacji duchowej. Jak chce nas wyprowadzić z grzechu, ale właśnie w ten sposób, żeby wchodzi osobiście w te wszystkie sytuacje naszych prób, a nie tylko takim, nie wiem, mentorskim tonem pouczając nas z zewnątrz. To jest bardzo piękna Ewangelia. Życzę każdemu, by ją przeżył.